Yo, siemano, z tej strony GPlay. Właśnie odwiozłem, słuchajcie, G-Playkę do pracy i zobaczcie, co zauważyłem w ogóle nieopodal galerii handlowej. Jest to chyba jakiś konkurs, w którym do wygrania najprawdopodobniej są nagrody i chyba trzeba będzie tutaj ustrzelić cel, także zaraz będziemy brali w tym udział. Mam nadzieję, że to nie jest jakieś drogie wzięcie udziału w tym konkursie. Chciałbym pozdrowić najnowszych subskrybentów, a mianowicie Kwiatuszek dla Gplaya, o dzięki wielkie za kwiatuszek, Antoninę Jankowską, Ksaw, Dirt Boys oraz Różową Kitty. A jeśli wy chcecie zostać pozdrowieni w następnym odcinku, to wystarczy, że klikniecie subika, do tego dzwoneczek i możliwe, że to wy będziecie następni. A idę dowiedzieć się, o co tutaj chodzi, co to jest w ogóle za konkurs i jak wygrać te epickie nagrody, bo widzę, że tutaj jest super samochód, słuchajcie, Lambo takie do wygrania, także może być naprawdę ciekawie. Dzień dobry, ja chciałbym tutaj coś wygrać, da, da radę, jest szansa?
Dzień dobry, dzień dobry. Oczywiście zapraszam dzisiaj do udziału w naszym miejskim konkursie. Wystarczy, że wylosuje pan kolorek, następnie podejdzie do tego koloru. W- Tutaj mamy zadanie do wykonania. Po każdym zadaniu odbiera pan nagrodę, ale uwaga, uwaga, trzeba wykonać wszystkie zadania, bo inaczej, jeżeli pan nie wykona nawet jednego, płaci pan nam skrzynię po prostu pełną złota, proszę pana.
Ojejku, a ja nie mam tyle złota, ja mam tylko szesnaście, szesnaście sztabek.
No to będzie musiał pan po prostu zarobić. Jeszcze taka kwestia jest, ponieważ tutaj, żeby strzelić, trzeba brać łuk i strzały i za każdą nietrafioną tarczę płaci nam pan dziesięć złota.
Dobra. O nie, to jest ryzykowne.
Rozumie pan?
Dobra, skąd trzeba strzelać? Stąd czy tutaj stąd?
Y, Stąd może pan strzelić, ale jeżeli z miejsca diamentowego panu uda się pięć razy superowo strzelić, wygrywa pan oto zło, jeszcze skrzynię diamentów.
No dobra.
Jest pan zainteresowany naszym konkursem?
Jestem, biorę udział normalnie i to z diamentowego pola będę strzelał normalnie.
Superowo! Jest, jest pan pierwszą osobą, która się po prostu zgodziła. Mam nadzieję, że wygram skrzynię złota.
No raczej nie.
<laughs> Dobra, zaczynamy.
To był taki próbny strzał w pana, ale dobra, lecimy, słuchajcie, ty tutaj nie wiem, który ustrzelić.
Dobrze, proszę.
Może proste zadanie będzie dirtowe, słuchajcie, na początek, także spróbuję ustrzelić. Udało mi się, nic panu nie płacę.
Brawo! Dobrze, pan nie płaci. Proszę, zapraszam tutaj do dirtowego zadania.
To jest jakiś nubek. W ogóle, słuchajcie, na zdjęciu.
Y, Nubek.
Dobra, czytamy zadanko, także Nub potrzebuje twojej pomocy, pomóż mu, a następnie wykonaj dla niego przysługę. I jak to zrobię, to co? Później tutaj przychodzę i odbieram nagrodę pierwszą, tak?
Ale tak, tak, ale na razie proszę nie patrzeć. Bardzo superowa nagroda. Więc niech pan szybko leci po prostu do Nuba.
Dobra. To ja lecę szybko do Nubka i robię dla niego tą przysługę yy, i, mus, i musimy mu po prostu pomóc. Nubek potrzebuje naszej pomocy, także słuchajcie, podjedziemy. Mam nadzieję, że sprawa będzie prosta i zobaczymy w ogóle, jaka pierwsza nagroda będzie, jaką wygram. W sumie ciekawie się zapowiada odcinek, widzowie. Jeśli mi kibicujecie, to zostawiajcie kciuki w górę. Mam nadzieję, że dobijecie przynajmniej te tysiąc kciuczków. A my idziemy w ogóle do Nubka, zagadamy tutaj. Halo, Nubek! Yy, przepraszam, jest tutaj Nubek? Jest twój tata w ogóle?
Y, Dzień dobry, nie wie pan co z moim tatusiem, ogólnie się coś y, stało.
Gdzie on jest?
Jakaś pani w ogóle przyszła i go zamknęła tam na górze, wie pan? Niech pan idzie tam na górę gdzieś tam, bo ja tak strasznie Tęsknię za moim tatusiem.
Na górze tutaj? Dobra, to zaraz pomogę twojemu tatusiowi. Panie Nubek, gdzie pan jest? Już idę. Ej, patrzcie, lawa normalnie nad jego głową. O nie, tutaj normalnie...
Pomocy, pomocy, niech mi ktoś pomoże.
Chwila, zaraz panu pomogę. Kto to w ogóle zrobił takiego trolla, że lawę nad głową?
Nie wiem, panie, panie, e, ktoś tu przyszedł, wie pan kto, ja panu powiem, niech mnie pan tylko tutaj uwolni.
Dobra, dobra, czekaj, bo ja nie mam kilofu. Szybko pomocy dla Nubka.
Ten, ten astronauta ma, astronauta ma.
Astronauta, ej, czekajcie, tu jest astronauta. Ej, dzień dobry, potrzebuję kilof, ma pan?
Dobry.
Ej, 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 dobra, spokojnie.
Nie, wyjdź stąd! Wynoś z mojego domu!
Ej, czekajcie, tutaj ma skrzynkę.
Nic ci nie dam!
Ej, dobra, mam kilof, haha, zabrałem panu.
Wynocha stąd!
Kiedyś mi pan pomagał z tym, z tym strasznym księżycem, a teraz taki niemiły. Ja nie mogę.
Nie lubię ciebie, donosisz tylko na mnie, idź stąd!
A ja donoszę, trzy serduszka mi w ogóle zostały, jaki on mocny. Ty, idziemy szybko uwolnić. Dobra, Nubek, już mam tutaj ciebie, uwolniłem.
I jak, i jak? Uff, dziena, dziena normalnie stary, dzięki bardzo, koleżko.
Dawaj, wyskakuj, chodź szybko. Spoko, spoko, spoko. Ty, trzeba tą lawę zakryć tutaj.
Słuchaj,
Masz coś, jakieś bloki? Nie wiem, to sam sobie załatwisz. Już pomogłem ci?
załatwię. Y, no, no, no nie, wiesz co, pomoc jest, bo w ogóle teraz jestem taki crazy noob, co nie?
Zrobiłem zadanko?
Wow, ale umiem superowo skakać.
No.
Słuchaj, przyszedł do mnie taki w ogóle pro jeden i kupiłem nowy telewizor, a on mi ten telewizor zabrał. Masz zadanie odzyskać telewizor od pro dla mnie.
No dobra, dobra, postaram się, zobaczę w ogóle, co da się, co da się zrobić.
Dziena!
Dobra, to ja wsiadam samochodem, podjadę szybko do Pro, bo on tutaj mieszka niedaleko. I słuchajcie, w ogóle Pro taki złodziejaszek, żeby Nubkowi, słuchajcie, telewizor kraść, to już po prostu szczyt bezczelności. Ja, słuchajcie, na to nie pozwolę. Ty, akurat chyba wraca na chatę. Czekajcie, podsadzimy się tu, jakieś bloki pozbieramy i zobaczymy w ogóle, czy on ma tutaj ten telewizor. Dobra, także tutaj hop. Ej, patrzcie, ty, wygląda jak Nubek w sumie.
O, nareszcie, nareszcie tutaj po robocie.
Ten pro to jest typowym nubem, słuchajcie.
Normalnie teraz mogę odpalić sobie nubski telewizor. W końcu jak w, do, w domu. Co z tego, że moi rodzice to nuby? Nikt o tym nie musi wiedzieć. No dobra, to jakiś tutaj kanał.
Ej, czyli ty nie jesteś pro? Bez zbrojki wyglądasz bardzo podobnie jak nubek, słuchaj, oddawaj ten, ten telewizor, nubie.
Chyba ktoś mnie wa... Co, co ty robisz?
Nie wyglądasz jak pro, słuchaj.
Co ty robisz?
O co chodzi w ogóle? Twoja rodzina to są nuby? Poważnie?
Nie chciałem, nie chciałem, żeby wszyscy o tym po prostu wiedzieli. Tak, jestem z rodziny nubów, ale ja tak naprawdę chcę być takim prawdziwym pro.
Ja nie mogę, bo ty się... Ty się zawsze panoszysz normalnie w diaksowej zbrojce, a teraz normalnie wyglądasz prawie jak nub. No trochę inną masz twarz co najwyżej. Dobra, zabieram ci ten telewizor.
Oddawaj ten telewizor!
Bo to nie twój telewizor i słuchajcie, ja już wracam, pomogłem Nubkowi, jak Nubek będzie chciał ten telewizor, to się zgłosi do mnie normalnie, a ja lecę odebrać, słuchajcie, nagrodę, bo chciałbym tutaj już normalnie zobaczyć, co mnie tutaj czeka, także tu zostawiam telewizor Nubka, yy, na razie go sobie położymy tutaj i normalnie, panie, ja tutaj odbieram już pierwszą nagrodę, także klikamy. Ej, co? Dirt wygrałem? Ej, no bez przesady, normalnie tak się męczyłem, żeby tutaj dirt wygrać, no panie.
O, a co tutaj takiego mamy fajnego?
Co to? Co, co jest Lumi w ogóle?
Co to tutaj?
Siemanko?
Cześć, co to w ogóle jest?
Słuchaj, tu jest normalnie konkurs, bierzesz ze mną udział, można wygrać niesamowite nagrody.
No jasne, jasne. A słuchaj, a byś się podzielił później wygraną, bo wiesz, bo mnie teraz tak ciężko trochę jest, co nie?
No słuchaj, podzielimy się, tylko słuchaj, ja tutaj na razie to, wiesz co, dirt wygrałem, bo zrobiłem pierwsze zadanie.
Serio? Dirta wygrałeś? O ja, ale z ciebie noob normalnie.
Wylosowałem nuba. Dobra, to słuchaj, teraz trzeba losować następny y, kolor, także...
To ja mogę, ja mogę, ja mogę zalosować.
No dobra, jak trafisz, tylko traf tutaj, bo wiesz co, ja chcę wygrać tą skrzynkę diamentów, dlatego stąd trzeba strzelać.
Dobra, to uwaga.
Jak, wy, jak tylko nie, nie trafisz, to trzeba płacić dziesięć sztabek złota, to uważaj, traf dobrze.
Trzy, cztery... Dobra, trzy, cztery, hop.
Ej no, Lumi, co ty normalnie?
Uuu.
Trafiłaś, gołębia prawie ustrzeliłaś, panie.
Panie, proszę mi teraz zapłacić dziesięć.
Przepraszam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przepraszam bardzo, ja będę tu losował normalnie, bo Lumi no, nie ma dobrego cela.
No dobrze, to losuj ty w takim razie.
Okej, dobra, to co? To który kolorek, Lumi, myślisz, żeby najlepiej teraz było wycelować, co?
Lumi to lubi złoto. Dawaj złoto teraz.
No dobra, to słuchaj, postaram się złote wysnajpić, okej, pyk. No i udało się, w sam środeczek.
Jest!
Także dobra, czytamy zadanko.
Ale superowo!
Te- teraz będziemy musieli wykonać zadanie, Lumi. W mieście jest ukryta złota zbroja byłego króla Jasia.
Dobra.
Ktoś ją przetrzymuje w swoim pobliskim domku. Odszukaj ją i przynieś na miejsce. Ty, czyli trzeba znaleźć tutaj zbro- złotą zbrojkę. Jest tutaj normalnie taki statyw.
Panie GPlay, panie GPlay, czy chce pan pewną podpowiedź?
Tak? No, chcę, chcę, chcę.
Powiem panu tylko na ucho, ta zbroja jest gdzieś bardzo, bardzo blisko pana domu.
No.
Proszę ją jak najszybciej odnaleźć i wykonać zadanie.
Dobra, coś płacę za tą informację, czy to taka darmowa info?
Jedno złotko, jedno złotko starczy.
A dobra, bo ja tu panu zabrałem. Dobra, to ja tutaj odstawiam swoje złoto i panu tutaj oddaję te dziesięć sztabek i lecę. Dobra, Lumi, w ogóle gdzieś blisko mojego domku jest w ogóle niby ukryt.
No właśnie, bo ten pan coś ci tutaj na ucho. Czekaj, czekaj! Czekaj, czekaj na mnie!
Siema, Lumi, ja lecę odnaleźć tą zbrojkę. Słuchaj, bo ty się w ogóle ociągasz tutaj. Dobra, ja lecę, w ogóle słuchaj.
Ja też chcę szukać, ja też chcę szukać jej.
Jest tylko kilka pobliskich domków, słuchajcie, tam jest mój dom, także ogólnie tutaj jest w ogóle jeden dom.
To może tutaj?
Yy, nie wiem, możemy tutaj sprawdzić, ale tutaj, słuchaj, nie wygląda w ogóle, żeby ktoś mieszkał. Można zajrzeć do piwnicy, tu jest jakieś kino, słuchaj, ale tu raczej...
To może następny, może następny. No w moim...
Ty!
Co ty? Co ty robisz, koleżanko?
Ej, tu są normalnie jakieś dziewczyny. Może one też szukają tej zbrojki. Ty, Lumi, przecież tu jest w ogóle obok, blisko jest twój dom. Ej!
Ale nie, nie, u mnie w domu nic nie ma.
Ty, a może ty gdzieś tu ukrywasz tą zbrojkę króla Jasia, tak?
Nie, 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 tutaj u mnie w domu nic nie ma, idź, idź sobie stąd.
Złota zbroja byłego króla Jasia. Ktoś ją przytrzymuje. A słuchaj, sprawdzimy w ogóle u ciebie.
Nie GPlay, nie GPlay, tutaj, tu ogólnie u mnie w domu nic nie ma, nic u mnie w domu nie ma.
Co tu jest? Halo, halo, jest tutaj jakaś zbrojka. Ej. Ty, złote enderperły przydadzą mi się. W ogóle fajna ty, różka, dzięki Lumi. Ej, a tu ty...
Ej, ale to było... Nie, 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 tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Lumi? A co to jest za zbrojka, serio?
Nie, Nie ma tu żadnej zbrojki, kolego.
No jak nie ma? Przecież widzę. Ej, ślepy nie jestem, Lumi.
Ale tu, GPlay, tu naprawdę twoje oczy kłamią, tu nic nie ma, co ty w ogóle wymyślasz?
Jest tu zbrojka, przecież nie jestem ślepy. Patrz, nawet ją sobie ubiorę tutaj.
No nie, po co?
I to jest, to jest ta zbrojka króla Jasia, tak? Ja nie mogę.
Tak, bo ja ostatnio byłam w muzeum i mi się w ogóle tak strasznie ona spodoba i chciałam pokazać właśnie tym koleżankom na górze.
Co ty, Lumi? Ja normalnie nie biorę z tobą udziału. Ty w ogóle nie dość, że nie trafiasz w ogóle w tą y, tablicę, w ten cel, to tak naprawdę jeszcze y, jesteś w ogóle zaangażowana w poszukiwanie tej zbrojki.
To co? A dobra, to idź sobie w takim razie.
Ja normalnie sobie biorę perłę i ja w ogóle lecę odebrać nagrodę, a z tobą już nie chcę grać, Lumi, samemu wolę. Ej, a wy dziewczyny to normalnie czego tutaj? Proszę mi nie przeszkadzać, bo ja tutaj mam zamiar wygrać normalnie y, dzisiaj jeszcze super samochód. Dobra, także lecimy, szybko się tu tepiemy i idziemy zobaczyć, co tutaj jest. Także panie prowadzący, mam tutaj tą nagrodę, także cyk, odkładam tutaj na statyw, hop, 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 hop.
Dobrze, dobrze, proszę, proszę bardzo. No to dobrze, a, a gdzie koleżanka?
Koleżanka jednak nie będzie brała udziału, ja tu w ogóle odbieram nagrodę. Co jest za nagroda? Złoto? Ile sztabek w ogóle mogę odebrać tutaj, co?
No tak z pięć, z pięć sztabek.
No dobra, to dzięki, dzięki. Okej.
Proszę bardzo, dobrze, no to w takim razie zapraszam do następnego losowania. Szybciutko, szybciutko powiem panu, że bardzo sprawnie panu idzie. No nikt inny na razie nie chce brać udziału w naszym superowym konkursie.
Dobra. To teraz ja będę losował, panie. Dobra, to ja tu normalnie biorę y, łuki, co by tutaj wylosować?
Dobra, proszę losować.
Hmm, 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 może to, słuchajcie.
Proszę się zastanowić.
Mamy, znowu trafiłem w sam środeczek, w sam cel.
Gratulacje, gratulacje, laptopa.
Laptop? Ej, dobra, może teraz będę mógł laptop jakiś wygrać, także czytamy. A tu jest jakaś skrzynka z narzędziami, to sobie ją wezmę, słuchajcie.
O, to widocznie bardzo potrzebne, proszę brać.
Dobra, czytam zadanie, uwaga, uwaga, uwaga. Jednemu z uczestników szkolnego konkursu popsuł się komputer. Udaj się do szkoły i mu go napraw. Dobra, panie, to ja lecę do szkoły.
Proszę, proszę lecieć.
Tutaj szybko perłę, słuchajcie, gdzie mnie tepnie? Okej, tam jest szkoła, słuchajcie, także dobra, na dom Lakiego się jeszcze tepniemy. I jesteśmy praktycznie przy szkole. Y, tutaj hop. Ej, patrzcie, tutaj w ogóle są jakieś komputery. Czy to są jakieś zawody szkolne? Tutaj, czekajcie, jak to tam brzmiało? Yy, czekajcie, to nie to. Jednemu z y, uczniów, uczestników szkolnego konkursu popsuł się komputer. Ej, to może tutaj, słuchajcie, rozejrzymy się. Ej, G-Playek?
Ja cię, czemu mi się musiało to wszystko popsuć?
G-Playek, pst, pst.
Tata?
Słuchaj, popsuł się tu komuś komputer, bo tu są jakieś za- konkurs, tak?
Tata? Tato! Tato, jest konkurs Minecrafta, normalnie mi się komputer popsuł, rozumiesz to?
To czekaj, ja tutaj mam skrzynkę z narzędziami, coś tu może pokombinuję, tylko żeby nikt nie widział. Yy, osł- osłaniaj mnie, a co się stało?
Dobra, pan się nie patrzy, pan się nie patrzy. Tak, proszę pana, ja gieram, gieram sobie, hopa, hopa.
Ty, chyba karta graficzna padła, G-Playek, podkręcimy ją może troszeczkę, co?
To tata, wymieniaj, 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 dobra.
Dobra, czekaj, a na, co w ogóle, jakie zadanie musicie zrobić? Zamek wybudować?
No, tak, zamek właśnie wybudować, centrum handlowe, takie budowlanki dzisiaj tata mamy, wiesz?
To czekaj, pomogę ci trochę, G-Playek, pomóc ci?
Naprawdę? Dobra, no dawaj, dawaj, ale superowo.
Ty, ale w sumie tu już... O dobra, już jest, słuchaj, ładny zamek wybudowany. Dobra, ja muszę tutaj uciekać, to możesz się zgłaszać tam, słuchaj, że...
Super. Halo? Proszę pana, proszę pana, tutaj ojciec G-Playa mu po, G-Playka mu pomaga, niech pan coś z tym zrobi, niech pan coś z tym zrobi.
Nieprawda, nic nie pomogłem. Nic nie pomogłem, skarżypyto.
Ja nie biorę więcej, nie biorę więcej udziału w tym konkursie.
Mnie tu wcale nie ma. Do, ja nie mogę, ty jak poskarżyła się w ogóle chyba ta babka obok, podejrzała, słuchajcie, że ja tutaj normalnie ten G-Playek i co, wygrałeś? Jest dobrze?
Wygrałem, wygrałem, tato, wygrałem, ale super, do zobaczenia w domu, tato.
No dobra, pa G-Playek. Ej, dobra, pomogliśmy G-Playkowi. Idziemy w ogóle zobaczyć, słuchajcie, co teraz wygramy. Oj, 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 tymi perłami, słuchajcie, nie jest tak łatwo. Także dobra, przerzucę centrum handlowe i powinienem być na miejscu. Także lecimy. Wow, y, jesteśmy tutaj i ciekawe, co teraz wygram. Także lecimy tutaj zobaczyć, odbieramy nagrodę.
I jak panu poszło? Z tego co widziałem, to bardzo pozytywnie, proszę pana.
Y Easy, easy. Jeden laptop wygrywam, a mogę dla całej rodziny laptopy wygrać?
Proszę dla całej rodziny brać laptopy.
Dobra, to pięć laptopów. Ja nie mogę, opłaca się, słuchajcie, już wygrałem trochę sztabek złota, laptopa, ale w ogóle najbardziej to chciałem, słuchajcie, wygrać ten samochód sportowy, to mi się najbardziej podoba. Dobra, także losuję dalej. Na razie nie mam ani jednego tutaj celu nietrafionego, także fajnie, dobrze mi idzie.
Proszę, proszę losować.
Okej, dobra, także losujemy może tamtu, słuchajcie. Jest, udało mi się trafić.
Udało się, brawo!
Nie w sam środeczek, ale teraz, słuchajcie, zadanie związane z tym samochodem, także bierzemy. Ej, jest tu jeszcze jakieś zdjęcie samochodu, czekajcie. Burmistrzowi skradziono auto, odszukaj je. Okej, także będziemy musieli odszukać auto burmistrza.
To proszę iść tutaj wykonać zadanie.
Dobra, do widzenia. Ej, słuchajcie, jest tu jakieś zdjęcie, zobaczymy. A, a więc tak wygląda auto burmistrza. Ej, no niezły Rolls Royce, słuchajcie. Dobra, także musimy w jakiś sposób znaleźć to auto i wygramy. Możliwe, że to super wypasione auto, słuchajcie. Mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie kciuki ej, i mam nadzieję, że... Ej, tu jest jakiś w ogóle bandzior?
Mam tylko nadzieję, że nikt mnie nie widzi. Dobra, szybko, muszę teraz się udać i szybko zgarnąć to auto burmistrza i stąd wyjechać.
Śledzimy go, wariaty. Mamy poszlakę normalnie, ten wariacik, słuchajcie.
Mam nadzieję, czy nikt mnie tylko nie widzi.
Coś gada o aucie burmistrza, patrzcie, ej, tu się skra- zatrzymał się na razie.
Dobra, mogę iść dalej.
Ej, co jest grane?
Chłopaki, chłopaki, wszystko gotowe. Jest auto, dawać, wyjeżdżamy stąd po prostu.
Ej, patrzcie, jest tam ten samochód, czekajcie, ja w ogóle nie ma żadnego mieczyka, w razie co tu, słuchajcie, mogę ich tutaj odwrócić ich uwagę z łuku.
A co to tutaj jest?
Nie złapiecie mnie, cwaniaki.
Dawajcie chłopaki, dawajcie go chłopaki.
Dawajcie, dawajcie na mnie, no, dawajcie. Dobra, szybko tutaj, dawajcie, nie złapiecie mnie, w berka się bawimy, co?
Czego ty od nas chcesz? Chłopaki, pilnujcie naszych mieczy w skrzyni, pilnujcie skrzyni.
Ja nic od was nie chcę. Ja tylko biorę samochód burmistrza. Ej, dobra, jak się tu wsiada za kółko? Ej, ja cały czas wsiadam gdzieś na górę. Nie chcę wsiadać na górę. O nie, trzy serduszka, trzy serduszka.
Idź stąd, idź stąd sobie, idź stąd sobie.
Uciekamy, słuchajcie, oni są dosyć mocni. Dobra, musimy obejść ich. O nie.
Chłopaki, co wy nie potraficie nigdy nic zrobić po prostu.
Mocni są, słuchajcie, nie mogę w ogóle wsiąść tam za kółko, tylko mnie tak jakby na takie podwyższenie, słuchajcie, nie wiem w ogóle, gdzie mnie wsadza, ale dobra, teraz się uda w ogóle wsiąść, słuchajcie, także wbijamy. O nie, tutaj jest jeszcze ten bandzior, ale my się nim nie zawracamy głowy, dobra, teraz dobrze wsiadłem i dawaj szybko, jedź tutaj. O nie, goni mnie, goni mnie, o nie, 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 słuchajcie, coś się tutaj dzieje niedobrego.
Stój tutaj, stój, stój tutaj.
Bierzemy samochód i zwiewamy, zwiewamy widzowie i zaraz go odpalamy i uciekniemy im, dobra, dobra, dobra.
Złodziej zabrał nam auto.
To nie wasze auto, to samochód burmistrza i szybko je biorę i wsiadamy, słuchajcie, i jedziemy.
Dzida, dzida długa, lecimy. Ej, dobra, żebym tylko nie rozbił. No nie, znowu nie udało mi się wykręcić na zakręcie. Cofamy, cofamy, cofamy. O nie, ha, prze, przeszedłem tutaj teraz na, na fajnym, y, tutaj normalnie skillu przez płotek.
To jest nasze auto, my zabraliśmy je burmistrzowi, nie masz do nich po prostu żadnych praw.
Dobra, przestańcie, żadne to wasze auto, ja tutaj normalnie lecę i wygrywam, słuchajcie, wygrywam, dobra, tutaj odkładam pod zdjęciem samochód burmistrza, także pyk, słuchajcie, zgadza się, to jest chyba to auto, także udało mi się je odzyskać i teraz możemy wylosować kolejną nagrodę. Samochód burmistrza jest tu już zaparkowany, odzyskałem go w razie co, panie prowadzący.
Proszę, proszę mi pokazać. No superowo, w takim razie bierze pan kluczyk do swojego nowego auta.
Dobra. Ja nie mogę, słuchajcie, marzenie, ej, kozacka fura, wsiadamy tutaj, normalnie też y, c-, nie mogę wsiąść, dobra, podoba mi się w ogóle, już tu postawiam je na nowo, okej, teraz mogę wsiąść, w środku jest naprawdę fajnie, y, Lamborghini, słuchajcie, tutaj w ogóle jakieś y, super ten, to jest jeszcze wersja S V.
Jak się panu podoba? Tylko wie pan co, wie pan co, niech się pan jeszcze nie cieszy, bo jeszcze ma pan dwa zadania do wykonania, żeby te wszystkie nagrody były pana. Więc zapraszam do losowania.
O, dobra, dobra, to ja się biorę do roboty. Dobra, biorę się do roboty, panie, także co teraz wylosujemy? Może diament? Ej, prawie trafiłem w sam środeczek znowu. Ej, normalnie ciężko w to żółte trafić, słuchajcie, ale udało mi się. Dobra, także co?
Super.
Teraz y, diamentowe, czyli coś związanego z mieczykiem diaksowym będzie.
Tak.
Okej, czytamy w ogóle, co, o co tutaj chodzi, co jest grane. Zrób dobry uczynek dla pierwszej spotkanej przez ciebie osoby. Ej, dobra, spoko, a co tutaj?
To niech pan leci wykonać zadanie.
Mieczyki do wygrania. Okej, słuchajcie, czyli jeszcze dwa zadanka i tak naprawdę te wszystkie nagrody będą moje, łącznie z tą normalnie furką. Dobra, także kto tu w ogóle by potrzebował pomocy? Nie wiem, może ktoś będzie potrzebował, żeby zakupy mu zrobić. Nie mam zielonego pojęcia, ale może właśnie w tą stronę uderzymy pod centrum handlowe. Także idziemy.
Ojejku, jak ja to wszystko zaniosę. O, dzień dobry, dzień dobry, proszę pana jak najbardziej.
Pomóc może jakoś? Dzień dobry.
Wie pan co, bo ja tutaj pracuję w sklepie, a zrobiłam zakupy moim rodzicom. Czy byłby pan taki dobry i zaniósł? To tutaj ten domek na wprost, proszę pana, dobrze?
Chwila, tam? Ale tam straszna babuszka na poddaszu, widziałem, że w ogóle ma bazę.
Tak. A, przepraszam, a co to straszna babuszka jest?
No jak to nie oglądała pani moich odcinków? Straszna babuszka.
Ale tam moi rodzice mieszkają. Proszę pana, moja mama nie jest straszną babuszką.
No to pani rodzice wynajmują strasznej babuszce poddasze.
Bardzo pana proszę.
Ja bym ogólnie uważał na to, niech pani lepiej zbada tą sprawę.
Aha.
Ale dobra.
Dobrze, to proszę zanieść, proszę zanieść.
Postaramy się, słuchajcie, to zanieść. Z tego co pamiętam, to tam na poddaszu straszna babuszka mieszkała. Widzowie, jeśli pamiętacie to, pamiętacie to o, normalnie ten odcinek, to napiszcie w komentarzu. Ale dobra, czego się nie robi, słuchajcie, dla wygrania nagrody głównej. Także wbijamy. O, dzień doberek, starszy państwo.
A ty czego tutaj w moim domu?
O, pana pamiętam tutaj.
Pan mnie kiedyś wyganiał mnie stąd.
Ja cię dobrze pamiętam.
Ja tylko przyniosłem zakupki wam, także nie będę tutaj zadzierał z wami.
Dokładnie. A dobra, to dzięki, ale już sobie stąd idź w tej chwili.
No dobra, dobra, panie dziadek, co, co jest bardzo niemiły. Okej, słuchajcie, chyba wy, wygląda na to, że zrobiliśmy dobry uczynek. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy uznajecie to zadanie, czy ten dobry uczynek został wykonany. I wygląda na to, że zostało nam, słuchajcie, ostatnie zadanko do wylosowania, a mianowicie normalnie, czekajcie, chyba tutaj ten pad, czy...
Ale proszę pana, proszę odebrać nagrodę tutaj.
Tak? Mieczyk wygrałem złoty, tak? Diamentowy.
O, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra, pan mi zabiera wszystkie nagrody, a to tak naprawdę dla mnie powinno być, nie?
Tak, dokładnie, dokładnie, proszę pana, te strzały na mnie nie działają.
Dobra.
Proszę losować ostatnie zadanko.
Teraz słuchajcie, mamy szansę wygrać konsoletę i będziemy mogli sobie grać, akurat na święta to spoko opcja. Dobra, także losujemy, słuchajcie, czy trafię w sam środeczek? Tak, udało mi się w sam środeczek.
Brawo!
Dobra, także co, losujemy teraz tutaj, sprawdzamy zadanko, co tu jest w ogóle do wykonania.
Tak.
Zobaczymy. Teraz ty jesteś graczem. Udaj się na ulicę Frankową pięć, tam czekają na ciebie duże emocje.
Uuu.
Dużo emocji chyba tam było napisane, nieważne.
Może pan pojechać teraz tym autem.
Dobra, Frankowa pięć, słuchajcie, gdzie jest Frankowa pięć? Z tego co pamiętam, to chyba gdzieś tutaj, niedaleko, yy, prostopadła ulica do tej. Także słuchajcie, postaramy się teraz przejechać naszym nowym Lamborghini. Także wsiadamy, no naprawdę kozacko. No go, słuchajcie, to nie, nie da rady, żebym obrysował. Będę tak powolutku jeździł, mimo że to sportowe auto, to postaram się jechać bardzo ostrożnie, żebym normalnie nie zrobił tak jak z autem burmistrza, bo tam no trochę szkód moż, moż, mogłem narobić. Yy, może tutaj jakieś blacharskie będą sprawy blacharsko-lakiernicze tutaj do zrobienia. Ej, chyba wydaje mi się, że gdzieś tutaj jest ulica Frankowa. Ej, Lumi? Co tu Lumi robi w ogóle? Przecież ja w ogóle jestem...
E, dzień dobry, dzień dobry. Pan jeszcze jest tutaj uczestnikiem na dzisiejsze ostatnie zadanie.
Tak, dzień dobry, no to właśnie wylosowałem.
Dobrze, to, to proszę pana, proszę przejść tor przeszkód, złowić rybę, usmażyć i kto pierwszy, ten wygrywa. Pana tutaj przeciwniczką jest pani Lumi, zapraszam.
Co? Ale ja normalnie, Lumi, przecież ty miałaś nie brać udziału w tym. Tutaj...
Ale ja sobie, GPlay, powiedziałam, że ja biorę. Przepraszam bardzo, ten tor sobie zarezerwowałam dla siebie, a ty masz ten drugi tor, tak, dokładnie.
Co? Czyli chwila, tutaj trzeba przejść ten tor przeszkód, wziąć wędkę, złapać tutaj gdzieś rybę, o, domyślam się, że tutaj, w tej rzece, a następnie szybko tą rybę upiec i kto pierwszy to zrobi, ten wygrywa, tak, Lumi?
Tak. Tak, ten wygrywa i chcę ci powiedzieć, że wygrywać będę ja, ha, ha, ha.
A no dobra, no to słuchaj, powodzonka ci życzę.
Start.
To co? trzy, dwa, jeden, ruszamy.
Dwa, jeden, start.
O nie, tutaj słuchajcie, ta... Ja nie mogę, ta kolorowa ciecz, słuchajcie, to jest na, naprawdę masakra. Jak tam Lumi? Zaraz normalnie...
Dobrze poszło, dobrze, dobrze, dobra.
Ja biorę tutaj wędkę. Ej, dobra, dawaj szybko pan tu wędkę, bo Lu- Lumi mnie wyprzedziła teraz.
Szybko, szybko, szybko. Dobra.
Szybko ja...
Łowię ryby, łowię. Mam tylko nadzieję, że nie wpadnę tutaj teraz do tej w ogóle, tej całej...
Ha, wpadłaś właśnie, Lumi.
O!
Ja nie mogę, wleciałaś.
O nie!
Dobra, także słuchajcie, muszę szybko złapać.
<laughs> Przegrałam!
Ja nie mogę, słuchajcie, teraz tylko złapać ryb, rybę.
<laughs>
Lumi już się poddaje. Chyba psychicznie nie po prostu tego nie wytrzymuje. Także bierz rybko, złap się rybko. Gdzie jesteś, rybko? Ej, dobra, coś mi tu podpływało, coś się pluska i... I mamy rybę! Ej, dobra, udało się złapać rybę. Teraz wystarczy ją upiec, słuchajcie. Jeszcze z-, z-, wyrobię to ostatnie zadanko. Wygramy jeszcze jakąś konsolę normalnie. Także lecimy czym prędzej w podskokach. Wkładamy tutaj normalnie rybę do pieca.
Panie GPlay, panie GPlay, jak panu idzie? Proszę powiedzieć, jak postępy, panie GPlay.
No właśnie piekę rybę, jeśli mi się uda zrobić, to wszystkie zadania będą wykonane, wygrywam wszystkie nagrody i normalnie tutaj, y, jeszcze idę odebrać konsolę, którą mam nadzieję, że wygram. Dobra, jest! Mam tutaj rybę upieczoną.
Superowo, superowo. W takim razie proszę mi dać tą rybę, panie GPlay.
A mogę ją zjeść, bo głodny jestem.
Yy, no dobrze, dobrze, to ja panu tutaj coś superowego w takim razie rozstawię.
Am niam, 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 niam.
Yy, zgodnie z naszą obietnicą, proszę, skrzynka pełna diamentów i do tego jeszcze oto ta konsoleta.
Co mi tu pan daje? Wow!
Gratulacje, pan GPlay wygrał jako pierwszy konkurs w naszym mieście.
Dzięki!
Proszę bardzo i zapraszam ponownie. A, a autko to na chwilę sobie, wie pan co, pożyczę w takim razie.
Nie! Ej, bez pożyczania, panie, zostaw to moje Lambo! Ej, normalnie nie, on zaraz je rozbije.
Uhu!
O nie, ja nie mogę, słuchajcie, co on narobił, widzicie? Chyba mam po samochodzie, ale bardzo dobrze się bawiłem, mam nadzieję, widzowie, że wy też. Zostawiajcie kciuki w górę, trzymajcie się, pa pa!